Warunkiem mojego występu było to, że pozdrowię moją młodszą córkę, tam Ninka siedzi. Pozdrawiam. Więc skoro najważniejszy element już jest załatwiony, możemy przejść do prezentacji. Chciałem dzisiaj opowiedzieć Państwu o ekologii, o nowym sposobie myślenia o ekologii, o tym, w jaki sposób ta myśl ekologiczna ewoluuje. Czy technologia nas zbawi, czy technologia nas zniszczy? Jak do tego możemy podchodzić w naszym 2025 roku i później? Co się nowego pojawia w tych tematach? To jest mój list z klasy trzeciej B. Dziś jestem inżynierem, ale będąc w klasie trzeciej B chciałem być leśnikiem, dlatego że mój dziadek urodził się w puszczy. No i ponieważ chcę wrócić do korzeni, to dzisiaj jako społecznik, już nie przedsiębiorca, chciałem Państwu opowiedzieć o tym, co robimy. To jest obraz z XVIII wieku, filozof, który pokazuje ludziom model Układu Słonecznego i tak myślimy o nauce, że nauka to jest właśnie taki sposób rozświetlania ciemnoty, rozświetlania mroków. Ta nauka nam przynosi jasność. No i spójrzmy sobie na jak wyglądała długość życia w tym XVIII wieku. To jest średnia długość życia na całym świecie, 29 lat. Rzeczywiście tragiczna długość. Oczywiście ludzie żyli dłużej, ale ktoś w moim wieku to już w tamtych czasach był właściwie nobliwym starcem. A dzisiaj widzimy no, w Stanach Zjednoczonych 79, w Polsce 80, 83 w Australii, w Japonii 84, więc ta niesamowita zmiana jakości naszego życia w dużej mierze zawdzięczamy nauce. Zawdzięczamy technologii i rozwojowi, który jej towarzyszy. Oczywiście ten spadek śmiertelności wynika przede wszystkim z dramatycznego spadku śmiertelności niemowląt. Widzimy, że prawie 50% niemowląt i dzieci umierało, natomiast dzisiaj mamy poniżej 5%, globalnie 2,9%, w Islandii jest nawet mniej. No skoro jest tak super, to czemu jest tak źle? Bo właściwie jeżeli mówimy o ekologii, to mamy do czynienia z trzema kryzysami. Kryzys klimatyczny, kryzys bioróżnorodności i cały czas kryzys ubóstwa i biedy, bo ciągle kilkaset milionów ludzi nie ma w ogóle dostępu do elektryczności. A przecież chcielibyśmy taki świat, który jest zielony, w którym jest dużo dzikiego zwierza. Chcielibyśmy mieć czystą atmosferę, chcielibyśmy, żeby każdy miał prąd i każdy mógł się rozwijać i miał szansę spożywać zdrowe jedzenie i żeby tej żywności było dużo. Jak pogodzić te wszystkie sprzeczne ze sobą interesy? No tutaj może być właśnie odpowiedzią na to może być technologia, bo na przykład elektrownie jądrowe to są właśnie takie narzędzia, które produkują ogromne ilości energii na bardzo małym obszarze. Nowe techniki genomiczne pozwalają na uprawy, które wymagają mniej pestycydów i mniej nawozów i jeszcze są odporne na suszę. No więc jeżeli tak jest super, to o co chodzi? No niestety Ruch ekologiczny bardzo często kojarzy się ze sprzeciwem i z oporem, przede wszystkim przeciwko technologii. Niestety czasami to powoduje, że jest gorzej niż było, dlatego że sami widzimy, że wyłączenie atomu w Niemczech doprowadziło do większych emisji, do uzależnienia od gazu. No i jak do tego doszło? No mamy oświecenie. Po oświeceniu przyszła rewolucja technologiczna i widzieliśmy jej, jak ona niszczy przyrodę i wróciliśmy do romantyzmu. Do romantyzmu i do takiego prostego myślenia, że właściwie dobrze by było wrócić do korzeni. Chcielibyśmy żyć normalnie, więc spalajmy biomasę, jeździmy na rowerach, każdy powinien mieć swój wiatraczek, najlepiej, żeby mieszkał w jurcie. I jeżeli tak to wszystko zrobimy, no to może uda nam się wrócić do raju. Coś w tym jest. Ja nie mówię, że to nie jest prawda, ale niestety efekt jest taki, że cały czas dzisiaj 29% świata to są lądy, 76% z tego to są lądy, które można zamieszkać, połowa z tego to jest rolnictwo, a 80% terenów rolniczych to jest uprawa, to jest produkcja mięsa, produkcja nabiału, tekstyliów. No i możemy dzisiaj nowoczesnymi technologiami odciążyć tę ogromną maszynę rolniczą, bo możemy produkować białka w taki sposób, jak produkuje się piwo. W tym samym procesie. Tak samo się robi na przykład insulinę dla ludzi z cukrzycą. Dzisiaj właściwie produkując żywność, mamy makroorganizmy, z których produkujemy składniki, a ze składniki produkujemy nasze dania. I to jest jak gdyby nasz normalny łańcuch żywieniowy, do którego wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni. Natomiast nowoczesną technologią możemy wymienić ten pierwszy element. Możemy z mikroorganizmów produkować. Możemy wykorzystywać drożdże do produkcji białek, tak samo jak się produkuje insulinę i w bioreaktorze rolnik może produkować wszystkie te składniki, które chcielibyśmy potem spożywać na końcu. No, kto jadł ser, to bardzo często sery już mają takie składniki. No i możemy w ten sposób produkować lody, możemy produkować ciastka, możemy produkować sery. Są nawet pomysły i są całkiem sensowne technologie produkcji mięsa komórkowego. I te technologie mają taką zaletę, że wymagają dużo, dużo mniej terenów do uprawy. I dzięki temu, gdybyśmy mogli na dużą skalę je promować i używać, no moglibyśmy więcej terenów oddać dzikiej przyrodzie, co by było z korzyścią dla nas, dla ludzi, ale też dla dzikiej przyrody i dla bioróżnorodności, dlatego że to są te stworzenia są cenne dla nas. No i o tych rzeczach mówi nasz ruch, o tym mówi WePlanet. W Niemczech bronimy atomu, w Polsce promujemy bioróżnorodność, chronimy drzewa i też promujemy atom. W Afryce chcemy zmienić podejście do nowych technik genomicznych.
I o tym opowiada organizacja, którą mam zaszczyt przewodzić. Chcemy uwolnić przyrodę, wspierać ludzi. Jeżeli jesteście zainteresowani takimi rzeczami, które robimy, to można nas śledzić na Instagramie i na Facebooku albo się do mnie odezwać. Bardzo dziękuję.